Arabski skarb. Historia skarbu jest taka, jaką chyba każdy odkrywca tajemnic chciałby przeżyć. Ukryty w ziemi garniec z cennymi artefaktami, zakopany głęboko w złotym piasku. Przeleżał setki lat, niezmiennie w tej samej pozycji, niezmiennie czekający na odkrycie. I kiedy został odszukany, wzbudził wielkie poruszenie i zainteresowanie. Nie tylko swoją obecnością, ale również drogą, jaką przybył z wielkiego świata w okolicy Łomży. Rzeczony skarb to zbiór 26 arabskich srebrnych monet i ozdób, które datowane są na X wiek. Zawierał tak zwane dirhemy, które wybito od połowy VIII do końca IX wieku w mennicach na terenach znajdujących się pod zwierzchnictwem dynastii Samanidów, Abbasydów i Safarydów, przede wszystkim w Samarkandzie i Aś-Saś. Ciekawostką jest to, że część z nich jest mocno wytarta, co sugeruje, że były w obiegu przez wiele lat. Krążyły w dłoniach arabskich handlarzy i ludzi, którzy odkładali je do szmacianych sakw. Dźwięczały na targach, cieszyły sprzedawców i tych, którzy na nie ciężko pracowali. To zadziwiające, ile można wysnuć tylko ze śladów ich zużycia. Ozdoby to dwie półkoliste zausznice z kuleczkami na łańcuszkach oraz cztery paciory łukowate. Paciory są wykonane ze stopu srebra. Widoczne są na nich ślady złocenia. Należą do rzadkiego typu paciorków, które datuje się na drugą połowę X wieku. Wywodzą się z Wołynia i Kijowszczyzny, gdzie w tym okresie znajdowało się centrum produkcyjne takich ozdób. Zausznice składają się ze zdobionego kabłąka, ażurowego walcowatego koszyka oraz siedmiu cienkich drucianych łańcuszków zakończonych ażurowymi zawieszkami. Wszystko wskazuje na to, że pochodzą z bizantyjsko-orientalnego kręgu kulturowego, zaś bardzo dobry stan ich zachowania sugeruje, że były używane niedługo i stosunkowo szybko trafiły do ziemi.
Ciekawostką jest to, że zausznice wcale nie były noszone jako ozdoby na uszach. Sposób, w jaki zostały wytworzone, wskazuje na to, iż były mocowane do nakryć głowy lub opasek. Ozdoby te podkreślały status i manifestowały zamożność, a ich posiadanie wyróżniało bogate warstwy społeczne. Z kolei łukowate paciory są znaleziskiem wyjątkowo rzadkim. Ich wyjątkowość podkreśla wielki kunszt wykonania oraz bardzo oryginalna forma. Z pewnością były niezwykłą, ale również cenną ozdobą. Wielką niespodzianką i ciekawostką jest to, że arabski skarb został odkryty dokładnie tak, jak sobie to wyobrażamy. Bo przecież prawie każda wioska, miasteczko ma swoją jakąś historię o ukrytym skarbie. O skrzyni pełnej złota, o podziemnych tunelach łączących dwa brzegi rzeki, w których mogą się kryć srebrne kielichy, biżuteria, złote krzyże czy drogocenne kamienie. Skarb to zjawisko gromadne, takie, które w wyobraźni jest złożone, a jego części są czasami bezcenne i łączą się z pragnieniem ich odkrycia i posiadania. Arabski skarb został znaleziony na stoku niewielkiego wzgórza w miejscowości Góra Strękowa, gmina Zawady. I według relacji świadków znajdował się w glinianym naczyniu o pojemności 2 litrów. Ułożenie monet w słupki sugeruje depozyt kupiecki, chociaż skarb mógł też należeć do lokalnego możnowładcy. Ale najbardziej prawdopodobny scenariusz jest taki, że zagrożeni napaścią kupcy zdołali ukryć co cenniejsze towary, ale albo zginęli, albo trafili w niewolę i nigdy już nie zdołali po nie wrócić. Nie można też wykluczyć, że składające się na skarb przedmioty zostały zrabowane, a następnie ukryte. Ale rabuś również już do nich nie wrócił. Hipotezy hipotezami, ale należy sobie zadać pytanie, skąd przybył arabski skarb w okolice Góry Strękowej?
Najprawdopodobniej połączenie jego wszystkich składników nastąpiło w Kijowie, który był we wczesnym średniowieczu ważnym centrum handlowym i ściągał kupców z różnych stron świata. Stamtąd owe przedmioty mogły dostać się na nasze ziemię wodnym szlakiem dnieprzańsko-prypecko-bużańskim i jego odnogą lądową, wiodącą na północ w okolice Wizny. Skarb został zakopany w miejscu, w którym ta droga przechodziła, a stało się to w drugiej połowie X wieku. I aby opisom tajemnic łomżyńskiego muzeum stało się zadość, rzućmy spojrzenie z wyobraźni w kierunku miejsca, w którym ktoś kiedyś ukrył arabski skarb. Kupiecka droga z odległej przeszłości. Z odległego o setki kilometrów Kijowa, na której majaczą drewniane wozy. Poruszają się wolno, ale w określonym kierunku. Za nimi unosi się pył, który wypełnia ostatnie światło dnia. Obce języki rzucają niezrozumiałe dla miejscowej ludności słowa. Droga zakręca w kierunku Narwi i opada ze wzgórza, z którego widać, jak wije się dalej i dalej w kierunku Wizny. Nagle podnoszą się krzyki, a konie zrywają się do ucieczki. Słychać odgłosy walki i zgrzyt uderzanego o siebie metalu. Ktoś ucieka. Za wierzby, za kolejne wzniesienie. W dłoniach ma zawiniątko. Garnek, który uratował z ograbianego wozu. Zakopuje go szybko, zakopuje głęboko. Żółta ziemia jest jeszcze ciepła od lipcowych upałów. Jest miękka. Przykrywa skarb dokładnie. Odgłosy walki cichną. Ktoś znów zaczyna uciekać, ale upada i następuje cisza. Skarb pozostał sam na wieki. Bez względu na to, jak to wyglądało, skarb niezmiennie budzi wielkie zainteresowanie zwiedzających z kraju i ze świata oglądających ekspozycję pod tytułem Łomża, wędrówka przez wieki, wystawa archeologiczna. Był też eksponowany w Warszawskim Państwowym Muzeum Archeologicznym na wystawie Polska prahistoryczna i wczesnodziejowa. Muzeum wykonało wtedy repliki składających się nań ozdób i monet. Arabski skarb prezentowano także w roku 1986 we Włoszech na wystawie I Tesori dell'Antica Polonia dei Veneti ai Re di Cracovia.